Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwunasty dzień maja. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Jana, rozdział dziesiąty, wersety od pierwszego do dziesiątego. Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. Owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Moi drodzy, kontynuujemy nasze rozważania związane z tematem Jezusa, dobrego pasterza. W tym dzisiejszym fragmencie Jezus mówi też o sobie, że jest bramą owiec. O nas mówi nieustannie, że jesteśmy Jego owcami. No i widzimy, że Jezus bardzo konkretnie mówi w Ewangelii dzisiejszej, że aby wejść do zbawienia, aby też osiągnąć szczęście, trzeba przejść przez Niego. To On jest tym, przez którego możemy dojść do prawdziwego życia, do życia w obfitości i do życia wiecznego. Oczywiście Jezus nie obiecuje w swojej Ewangelii życia lekkiego i łatwego i przyjemnego. O, życie w obfitości to życie przepełnione Jego łaską, to życie, które w doczesności, w granicach doczesności będzie naznaczone jakimiś brakami, jakimiś niedociągnięciami, bo nie to jest cel naszego, na, na naszej egzystencji, naszego istnienia. Celem naszego życia jest życie wieczne. I dlatego też Jezus zachęca nas do tego, abyśmy właśnie w taki sposób traktowali nasze życie doczesne, jako rzeczywistość, która ma nas przygotować do życia wiecznego. Oczywiście w tej dzisiejszej Ewangelii wybrzmiewa, wybrzmiewa też prawda o tym, że Owce Jezusowe są narażone na różnych przewodników, na różnych idoli, na różnych wielkich tego świata, którzy mają jakiś pomysł na zbawienie, wręcz uważają, że mają monopol na zbawienie. Jednak Jezus mówi wyraźnie, że to nie są Jego pasterze, to nie są ci, za którymi powinny owce iść. Jezus ma świadomość tego, że tylko ci, którzy wchodzą przez Niego, są prawdziwymi pasterzami. Jeżeli więc ktoś proponuje nam szczęście poza Bogiem, na pewno nie jest pasterzem, który został namaszczony przez Jezusa. Pasterze, którzy prowadzą nas do Jezusa i którzy oferują nam szczęście w zjednoczeniu z Nim, to są prawdziwi pasterze. Dlatego też, moi drodzy, uważajmy na to, czego słuchamy, uważajmy na to, kogo słuchamy, uważajmy na to, za kim chcemy iść. Być może wszyscy słuchający tego zatrzymania nad słowem doskonale zdają sobie sprawę z tego, że Jezus jest dobrym pasterzem, Jezus jest bramą i On jest gwarantem naszego szczęścia. Myślę, że ci, którzy nie usłyszą tego zatrzymania nad słowem, ci mogą mieć problem właśnie z, z dostrzeganiem tego, za kim warto iść. I dlatego też, moi drodzy, z jednej strony starajmy się być tymi dobrymi owcami, które idą za Jezusem, które starają się z Nim budować relacje, a z drugiej strony też pamiętajmy w naszej modlitwie o tych, którzy się gubią w dzisiejszym świecie, aby i oni doświadczyli tego spotkania z prawdziwym pasterzem, z dobrym pasterzem, najlepszym pasterzem, Jezusem Chrystusem, i aby chcieli przez Niego wejść do prawdziwego życia. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii i za to, że jesteś naszą bramą. Chcemy, Panie, wchodzić przez Ciebie. Nie chcemy szukać nikogo innego, za kim chcielibyśmy iść. Chcemy iść tylko za Tobą, bo Ty masz słowa życia wiecznego. Ty masz receptę na prawdziwie szczęśliwe życie, na życie w obfitości. Ty chcesz nam ofiarować takie życie i chcesz nas doprowadzić do życia wiecznego. Chcemy, Panie, iść za Tobą wiernie i konsekwentnie. Modlę się też, Panie, za tych, którzy nie słuchają Ciebie, którzy nie idą za Tobą, którzy układają swoje życie w zupełnie inny sposób, idąc za jakimiś namiastkami szczęścia, za protezami szczęścia, za ułudą tego świata. Dotknij ich serc i daj im siebie poznać, Panie, jako dobrego pasterza i jako jedyną bramę, przez którą można wejść.
Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.